15 marca 1939 roku, 6 miesięcy po aneksji Sudetów, nazistowskie Niemcy, rażąco naruszając układ monachijski, najeżdżają i zajmują czeskie prowincje Czechy i Morawy. Sam Adolf Hitler przybywa do Pragi i 16 marca w proklamacji wydanej z Zamku Praskiego ustanawia protektorat Czech i Moraw. Konstantin von Neurath, były minister spraw zagranicznych nazistowskich Niemiec, zostaje protektorem Rzeszy. Ale ponieważ Führer uważa, że jego rządy są zbyt łagodne, a jego miękkie podejście do Czechów sprzyja antyniemieckim nastrojom i zachęca do oporu poprzez strajki i sabotaż, we wrześniu 1941 roku zwalnia von Neuratha i mianuje Reinharda Heydricha zastępcą protektora Rzeszy, który ze względu na swoją brutalność zostanie nazwany rzeźnikiem Pragi. Jednak w kraju, w którym panuje strach i ucisk, terror Heydricha kończy się 27 maja 1942 roku, kiedy zostaje śmiertelnie zraniony przez dwóch czechosłowackich spadochroniarzy. Jednym z nich jest Jan Kubiš. Jan Kubiš urodził się 24 czerwca 1913 roku w małej morawskiej wsi Dolni Vilémovice, położonej na terenie dzisiejszej Republiki Czeskiej, wówczas należącej do Austro-Węgier. Jego ojciec František był wiejskim szewcem, który zarabiał na życie, dostarczając obuwie do pobliskiego miasta Třebíč. Matka Kristina zmarła wkrótce po urodzeniu młodszego brata Jana, Jarosława. Rodzina była głęboko zakorzeniona w tradycji rzymskokatolickiej, a dzieci wychowywano w duchu surowych wartości, patriotyzmu, wiary i skromności. Ze względu na trudne warunki materialne wcześnie nauczyli się znaczenia pracy, poświęcenia i wytrwałości. Kubiš dorastał w rodzinie, która nieustannie balansowała między przetrwaniem a godnością. Jego macocha, Maria Dusikowa, sprowadziła do domu kolejne dzieci z wcześniejszego małżeństwa i wraz z Franciszkiem wychowywali tę mieszaną rodzinę w trudnych warunkach finansowych. Pomimo tych trudności, poczucie sprawiedliwości i dumy narodowej Jana tylko się pogłębiały. Jan spędził część swojego wczesnego dzieciństwa u krewnych w pobliskiej wsi Ptaczow, a następnie podejmował się różnych prac, aby pomóc utrzymać rodzinę. Pracował jako robotnik rolny, opiekował się zwierzętami, a ostatecznie znalazł zatrudnienie w pobliskiej cegielni. W tym czasie zaangażował się w chrześcijański ruch sportowy Orel, Było to dla niego coś więcej niż tylko aktywność fizyczna. Było to miejsce, w którym jego patriotyzm i wartości katolickie łączyły się ze zdyscyplinowanym stylem życia. W 1935 roku Kubiš rozpoczął obowiązkową służbę wojskową w armii czechosłowackiej. Został przydzielony do 9. Kompanii 31. Pułku Piechoty w mieście Jihlava. W ciągu następnych kilku lat stopniowo piął się w górę hierarchii, wykazując się zdolnościami przywódczymi i taktycznymi. Kiedy pod koniec września 1938 roku Układ Monachijski doprowadził do rozbicia Czechosłowacji, a w marcu 1939 roku naziści najechali pozostałe tereny Czech i Moraw, Kubiš nie mógł pozostać bierny. Zaledwie kilka miesięcy później, 16 czerwca 1939 roku, uzbrojony w granat, przekroczył granicę z Polską, zdecydowany przyłączyć się do walki z niemiecką tyranią. Jego droga na wygnanie była pełna niebezpieczeństw, jak później zapisał w swoim dzienniku wojennym. Maszerował przez las od 4 rano do 15, unikając niemieckich patroli. Napotkał patriotycznego leśniczego, który pomógł mu dotrzeć do pobliskiej wsi, gdzie spotkał kowala i otrzymał pomoc oraz wskazówki. Przebrany za robotnika niosącego motyki, Kubiš w końcu dotarł na stronę polską, przemoczony i wyczerpany, ale zdeterminowany. Kubiš dołączył do tworzącej się czechosłowackiej jednostki wojskowej, która formowała się w Polsce. Wkrótce przyłączył się do innych i udał się do Francji na pokładzie polskiego statku Chrobry. We Francji wstąpił do Legii Cudzoziemskiej, zobowiązując się do pięcioletniej służby, choć jego ostatecznym celem była walka o wolność ojczyzny przeciwko nazistowskim Niemcom. W tym czasie nie było możliwości utworzenia sił czechosłowackich we Francji. Stacjonował w Afryce Północnej, gdzie zmagał się z upałami, szokiem kulturowym i odmiennym środowiskiem wojskowym. Po wybuchu II wojny światowej, która rozpoczęła się 1 września 1939 roku, żołnierze czechosłowaccy zostali zwolnieni z kontraktów w Legii. Po powrocie do Francji wstąpił do nowo utworzonej czechosłowackiej armii na uchodźstwie. Wraz ze swoim bliskim towarzyszem, Jozefem Gabčikiem, znosił złe warunki życia, niespełniający norm sprzęt oraz brak odpowiednich mundurów, butów i przestarzałą broń. Pomimo tych trudności ich zaangażowanie pozostało niezachwiane. W tym czasie między nimi nawiązała się głęboka więź. Często jeździli razem na rowerach, dzieląc się swoimi frustracjami i aspiracjami.
Kiedy w maju 1940 roku Niemcy najechali Francję, Kubiš i jego oddział zostali rozmieszczeni w pobliżu Coulommiers, na wschód od Paryża. Walczyli dzielnie przeciwko przeważającym siłom niemieckim, ale ostatecznie zostali zmuszeni do odwrotu. W swoim dzienniku Kubiš opisał okropności bitwy, nieustanny ostrzał artyleryjski i ból serca na widok okaleczonych zwłok wzdłuż drogi. Pomimo wyczerpania podtrzymywał morale, śpiewając i żartując podczas odwrotu. Po upadku Francji w czerwcu 1940 roku wraz z kolegami zdołali dotrzeć do południowego portu Sète, gdzie przemycili swoją broń na pokład egipskiego statku Rod El Farag. 12 lipca 1940 roku Kubiš przybył do Liverpoolu. W Wielkiej Brytanii odnalazł naród zdeterminowany, by stawić opór Hitlerowi. Jednostki czechosłowackie zgromadziły się ponownie w obozie namiotowym Chumley Park, chociaż ich liczebność zmniejszyła się. Niskie morale udało się podnieść dzięki wizytom prezydenta Czechosłowacji na uchodźstwie, Edvarda Benesza. Kubiš został wyróżniony za swoją odwagę we Francji i otrzymał zarówno francuski Krzyż Wojenny, jak i czechosłowacki Krzyż Wojenny 1939. Kontynuował szkolenie i awansował w hierarchii wojskowej. Jednak Kubiš nie był zadowolony ze służby w regularnych siłach zbrojnych. Wraz ze swoim przyjacielem, Jozefem Gabčikiem, złożyli podanie o przeniesienie do czechosłowackich jednostek lotniczych, pragnąc zostać strzelcami pokładowymi. Chociaż ich podania zostały odrzucone ze względu na duże zainteresowanie, wkrótce obaj zostali wytypowani do bardziej tajnej i niebezpiecznej pracy. Zostali wybrani do szkolenia w zakresie sabotażu i operacji spadochronowych, przygotowując się do misji, która później wstrząsnęła nazistowskim reżimem. Przygotowania były wyczerpujące. Od sierpnia do września 1941 roku Kubiš przechodził rygorystyczne szkolenie w Szkocji oraz na lotnisku Ringway, niedaleko Manchesteru. Tam ukończył skoki spadochronowe i nauczył się specjalistycznych umiejętności wymaganych do prowadzenia tajnych operacji. Następnie został przydzielony do operacji Anthropoid, najśmielszej ze wszystkich czechosłowackich misji sabotażowych. Zamachu na Reinharda Heydricha, pełniącego obowiązki protektora Rzeszy w Czechach i Morawach, architekta ostatecznego rozwiązania i jednego z najpotężniejszych ludzi w nazistowskiej hierarchii. Pierwotnie Kubiš nie był członkiem zespołu. Gabčík współpracował z innym żołnierzem, Karelem Svobodą. Jednak gdy Svoboda doznał kontuzji podczas szkolenia, Gabčík osobiście poprosił o zastąpienie go Kubiszem.
Prośba została spełniona i Kubiš stał się nieodłączną częścią misji, która zmieniła bieg historii. Kontynuowali szkolenie pod okiem oficerów brytyjskiej Służby Operacji Specjalnych, skupiając się na strzelaniu, materiałach wybuchowych i koordynacji ataków. Brytyjskie dokumenty opisują tę parę jako zdeterminowaną, energiczną i bardzo skuteczną. 29 grudnia 1941 roku Kubiš i Gabčík wylądowali na spadochronach na terytorium byłej Czechosłowacji. Z powodu błędów nawigacyjnych wylądowali daleko od wyznaczonego miejsca. Zamiast w planowanym miejscu w pobliżu miasta Pilzno, wylądowali w pobliżu wsi Nechwizdy, na wschód od Pragi. Pomimo obrażeń odniesionych podczas lądowania, Gabčík zwichnął kciuk i zranił się w kostkę. Szybko się przystosowali. Kubiš przejął inicjatywę, szukając schronienia i kontaktów. Przebrany za miejscowego robotnika, zwrócił się do lokalnego księdza, a później nawiązał kontakt z członkami ruchu oporu. W ciągu następnych miesięcy Kubiš i Gabčík przemieszczali się między bezpiecznymi kryjówkami w Pradze i na jej przedmieściach, wspierani przez odważną sieć członków ruchu oporu. Kubiš nawiązał romantyczną relację z Marii Kowarnikową, pracownicą fabryki. Ich więź pogłębiała się w miarę zbliżania się terminu wykonania misji. Ich życie stało się ostrożnym połączeniem tajemnicy i determinacji, przy czym nawet zwykłe wyjścia służyły unikaniu podejrzeń, gdy rozpoznawali miejsca i opracowywali plany. 27 maja 1942 roku był ostatnim dniem operacji. Heydrich codziennie pokonywał tę samą trasę ze swojej rezydencji pod Pragą do Zamku Praskiego. Gdy odkryty Mercedes Heydricha zwolnił, Gabčík wyszedł na jezdnię i próbował oddać strzał z pistoletu maszynowego Sten z bliskiej odległości, ale broń zacięła się. Kubiš bez wahania rzucił w samochód zmodyfikowanym granatem przeciwczołgowym. Wybuch ranił zarówno Heydricha, jak i Kubisza, który został trafiony odłamkiem w twarz. Heydrich początkowo przeżył wybuch, ale 4 czerwca 1942 roku zmarł w wyniku odniesionych obrażeń. Naziści zareagowali brutalnymi represjami, masowymi aresztowaniami i egzekucjami. Nasiliły się poszukiwania Kubisza, Gabčíka i ich współpracowników z innych tajnych operacji. Ruch oporu chronił ich tak długo, jak to było możliwe, ukrywając ich w kościele świętego Cyryla i Metodego w Pradze. 10 czerwca 1942 roku, niecałe 2 tygodnie po zamachu na Heydricha, siły nazistowskie dotarły do Lidic, małej wsi niedaleko Pragi. To, co nastąpiło potem, nie było akcją militarną, lecz aktem terroru, mającym na celu wysłanie wiadomości do całej ludności. Oto co się dzieje, gdy atakuje się III Rzeszę.
Wszyscy 173 mężczyźni z wioski zostali zgromadzeni i rozstrzelani. Kobiety zostały oddzielone i wysłane do obozów koncentracyjnych. Dzieci odebrano rodzinom. Kilkoro z nich wybrano do germanizacji. Pozostała część, 82 dzieci, została wysłana do obozów zagłady, takich jak Chełmno, gdzie zostały zamordowane. Sama wieś została zniszczona, budynki zostały spalone, zrównane z ziemią i usunięte z map. Nawet cmentarz został zbezczeszczony. Propaganda nazistowska początkowo próbowała usprawiedliwić masakrę, fałszywie łącząc Lidice z napastnikami, chociaż żadne rzeczywiste dowody nie potwierdzały tego twierdzenia. Lidice zostały wybrane nie ze względu na to, co zrobiły, ale ze względu na to, co symbolizowały, cel, który miał wzbudzić strach w innych. Niestety to zadziałało. Jeden z agentów przestraszył się i zdradził ruch oporu oraz swoich kolegów, którzy ukrywali się. Nazywał się Karel Čurda. 18 czerwca siły nazistowskie ostatecznie otoczyły kościół, w którym ukrywali się agenci. Po wielu godzinach zaciętych walk Kubiš, ciężko ranny, został schwytany i przewieziony do szpitala w stanie nieprzytomności. Zmarł tego samego dnia w wyniku odniesionych obrażeń. Miał 28 lat. Po śmierci ciała wszystkich 7 mężczyzn ukrywających się w kościele, Niemcy przewieźli do Instytutu Medycyny Sądowej w Albertowie w Pradze, gdzie przeprowadzono sekcję zwłok. Wszystkie ciała zostały pozbawione głów, a głowy Gabčíka i Kubisza miały zostać doskonale zakonserwowane w formaldehydzie i wystawione w Muzeum Zbrodni, które naziści planowali stworzyć po wojnie. W przypadku pozostałych 5 mężczyzn zachowano jedynie czaszki. 20 kwietnia 1945 roku, zaledwie kilka tygodni przed wyzwoleniem Pragi, Gestapo zabrało je, a to, co stało się z nimi później, nie zostało potwierdzone przez żadne wiarygodne źródła. Prawdopodobnie ciała zostały pochowane w zbiorowej mogile na cmentarzu Diabolice w Pradze. Nazistowscy oprawcy okrutnie zemścili się za udany zamach na pełniącego obowiązki protektora Rzeszy. 24 października 1942 roku w obozie koncentracyjnym Mauthausen stracono najbliższych krewnych Jana Kubisza wraz z innymi zwolennikami operacji Anthropoid. Tego dnia naziści zamordowali 262 czeskich patriotów. Wśród ofiar znalazła się Maria Kowarnikowa, dziewczyna Jana Kubisza. Tylko jeden z braci Jana Kubisza uniknął śmierci.
Poświęcenie Jana Kubisza pozostaje jednym z najbardziej heroicznych czynów wojny. Jego imię zostało niemal całkowicie wymazane w powojennej epoce komunistycznej, ponieważ reżim tłumił historie związane z zachodnimi aliantami. Jednak w ostatnich dziesięcioleciach jego historia odzyskała należne jej miejsce w historii II wojny światowej i pamięci o czechosłowackim ruchu oporu. Od skromnego chłopca z wioski do człowieka, który zabił jednego z najniebezpieczniejszych nazistów, Kubiš stał się przykładem odwagi uciśnionych, którzy odważyli się stawić opór. Jan Kubiš nie dożył wyzwolenia swojego kraju, ale jego działania przyspieszyły upadek nazistowskiego mitu o niepokonanej potędze. Kubiš zmarł wierząc w słuszność swojej misji, wiedząc, że nawet mały naród może uderzyć w samo serce tyranii. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.